Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się
W piątek poprzedzający Niedzielę Palmową już po raz 21 tysiące białostoczan przeszło w modlitewnej zadumie przez centrum miasta, odprawiając nabożeństwo Drogi Krzyżowej. Wierni wyruszyli spod archikatedry, podążając za dużym kilkumetrowym krzyżem niesionym przez młodych w asyście żołnierzy i harcerzy z pochodniami. W tym roku w ramach przygotowania do Światowych Dni Młodzieży Kraków 2016 Miejską Drogę Krzyżową prowadziła młodzież z Archidiecezjalnego Duszpasterstwa Młodzieży Betania. Droga Krzyżowa była pierwszym punktem trzydniowych diecezjalnych Dni Młodzieży, których kulminacją będzie Niedziela Palmowa. Na nabożeństwo licznie przybyła nie tylko młodzież, ale także osoby starsze i całe rodziny z dziećmi.
Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną
Podczas drogi wierni rozważali 14 stacji Męki Pańskiej.
Codzienność wiedzie przez krzyż, nie krzyki kochasz go ręce, nie musisz ginąć już dziś.
Przy 12 stacji modlono się za mieszkańców Białegostoku. Modlitwie towarzyszył śpiew pieśni pasyjnych.
Przy tej stacji chcielibyśmy pomodlić się za nasze miasto, za miasto Białystok. Módlmy się za Kościół, za księdza arcybiskupa, za księży biskupów, wszystkich kapłanów. Módlmy się za rządzących miastem, módlmy się za młodzież, za nauczycieli, Białostocką Służbę Zdrowia, za urzędników wszystkich urzędów i magistratów, za ludzi pracy, za schroniska, za bezdomnych. Prosimy też szczególnie o duchowe owoce przyszłorocznego Światowego Dnia Młodzieży. W tych wszystkich intencjach módlmy się wspólnie.
Droga Krzyżowa po półtoragodzinnym marszu zakończyła się przy kościele Świętego Rocha.
Tyś jest, Światłością mej duszy, niech ciemność ma, nie przemawia do mnie już. Jezu.
Na zakończenie metropolita białostocki podziękował wiernym, a zwłaszcza młodzieży za obecność i wspólną modlitwę, zachęcił do uczestnictwa w diecezjalnych Dniach Młodzieży, a wszystkim uczestnikom nabożeństwa udzielił pasterskiego błogosławieństwa.
Kończymy nabożeństwo Drogi Krzyżowej. Staraliśmy się wpatrywać w cierpiącego Jezusa Chrystusa, aby móc widzieć tych wszystkich, których życie upodobniło do Niego. Opowiadaliśmy o tym, co wycierpiał Jezus na drodze krzyżowej, aby Mu dziękować, a jednocześnie prosić, by pozostał z nami w naszych codziennych sprawach. Wyrazy wdzięczności kieruję do wszystkich uczestników tej drogi krzyżowej, zwłaszcza do tych, którzy ją przygotowali, a w tym roku w sposób szczególny moje podziękowanie kieruję do młodzieży, która w sposób tak liczny, aktywnie w tym nabożeństwie wzięła udział. Chciałbym jednocześnie zaprosić młodzież na jutro i pojutrze na wspólną modlitwę naszych białostockich Dni Młodzieży. A wszystkich serdecznie zapraszam w Wielkim Tygodniu do łączenia się z nabożeństwami pasyjnymi. Dołączenia się po to, aby zanurzając się w słabości Jezusa Chrystusa, nabierać mocy do niesienia naszego codziennego krzyża. My, którzy jesteśmy z Chrystusem w dniach Jego męki, mamy zapewnienie, że będziemy z Nim w chwilach naszego zmartwychwstania. I oby nam udało się pójść za Chrystusem aż do tego ostatecznego kroku, jakim jest osiągnięcie nieba. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Pierwsza Miejska Droga Krzyżowa w Białymstoku miała miejsce 20 lat temu, 7 kwietnia 1995 roku. Od tego czasu co roku gromadzi na wspólnym rozważaniu męki pańskiej kilkanaście tysięcy mieszkańców stolicy Podlasia.